No, witam jeszcze raz wszystkich. <clears throat> Kiedy byłem młody, <clears throat> dostałem od rodziców komputer Atari 65XE bez magnetofonu. Więc jedyne, co mogłem zrobić, to wziąć gazety Bajtka, czytać artykuły i próbować wklepywać programy w Basicu do pamięci komputera, następnie próbować się uruchamiać. No a potem po wyłączeniu komputera niestety programy znikały, bo nie było nośnika, na który można byłoby je zapisać. Więc na drugi dzień, włączając komputer, całą operację powtarzałem ponownie, po to tylko, aby zobaczyć jakieś efekty na ekranie <clears throat> telewizora, do którego podłączone było moje Atari. Taka sytuacja trwała, z tego co pamiętam, przez ponad pół roku, zanim rodzice zdecydowali się kupić mi magnetofon XC12. Natomiast do tego czasu, w ciągu okresu właśnie ponad półrocznego, zdążyłem nauczyć się podstaw Basica, programowania do tego stopnia, że zacząłem pisać sam programy. No oczywiście na początku nie były to udane próby, ale sprzątając dzisiaj książkę, znalazłem coś takiego. <clears throat> List z czasopisma Tajemnice Atari 2 marca 1992 roku, kierowany do mnie. Drogi Pawle, dziękuję za Twój list i kasetę z programami. Pomysł zmuszenia komputera do grania kolęd jest bardzo dobry, lecz z żalem muszę stwierdzić, że w tym wypadku nawaliło wykonanie. Twój program nieco fałszuje. <laughs> Drugą jego wadą jest to, że nie można przerwać odgrywania melodii, trzeba pokornie wysłuchać jej do końca. Nurtuje mnie pytanie, w jakim celu zabezpieczasz programy. Uważam, że nie jest to konieczne, jeśli ktoś bardzo chce, na pewno da radę każdemu zabezpieczeniu. O ile dobrze rozumiem Twój problem, to chodzi Ci o to, aby program odczytywał dane jednocześnie z dwóch różnych miejsc.
W języku BASIC nie jest to możliwe. Proponuję inne rozwiązanie. Można w wierszach data umieścić na przemian dane dla melodii i dla podkładu, dzieląc utwór na dźwięki o stałej długości. W niektórych wypadkach trzeba będzie powtórzyć te same wartości kilkukrotnie. Program może odczytywać dane po kolei i używać ich dla obu generatorów naraz. Ponieważ BASIC jest na tyle szybki, że opóźnienie nie będzie znaczące. Serdecznie pozdrawiam, pan Jarosław Cyrylak. Ja również pozdrawiam, jeśli pan Jarosław to widzi. <laughs> No, generalnie pomysł był taki, żeby napisać program z kolendami i za pomocą klawiszy od jednego, no nie pamiętam, ale tak przypuszczam do 10 można było wybrać kolendę, którą następnie się odsłuchiwało. Oczywiście, o ile pamiętam, nie można było tego przerywać. Znaczy, nie było możliwości przerwania kolendy, trzeba było ją faktycznie odsłuchać do końca. <laughs> No, <clears throat> pamiętam, że był konkurs właśnie w Tajemnicach Atari dotyczący jakiegoś programu amatorskiego. Ja to napisałem, nagrałem na kasetę i wysłałem. No, tak jak widać, lata 90., a więc prawie 30 lat temu. <laughs> Aż żałuję tylko, że nie mam teraz tego programu na kasecie. No, byłoby miłe wspomnienie, pamiątka. No nic, od tamtej pory wiele się zmieniło. Powstały inne języki programowania, a BASIC stał się zwyczajną podstawową wiedzą do wejścia w świat programowania i pisania gier. To było wszystko. Pozdrawiam, dobranoc.